Chłopiec pokazuje coś swojej mamie na telefonie. W tym momencie podchodzi dziewczyna od tyłu i mówi: proszę pani. Chłopiec uderza ją i mówi: dlaczego dotknęłaś mojej mamy? Matka odpowiada: synu, może to żebraczka prosząca o parę rupii. I po co miałaby mnie dotykać? Chłopiec mówi: jeśli jesteś żebraczką, proś z daleka. Nie dotykaj mojej mamy. Jeśli to zrobisz, złamię ci rękę. Dziewczyna odpowiada: nie jestem żebraczką. Znam ją, proszę pani. Chłopiec mówi: mamo, ta żebraczka twierdzi, że cię zna. Kobieta odpowiada: znasz mnie, ale ja nie znam takich żebraczek jak ty. Popatrz na nasz status i na swój. Wyglądam ci na kogoś, kto zna kogoś takiego jak ty? Ty brudna żebraczko. Chłopiec dodaje: mamo, myślę, że ona naprawdę jest rozpaczliwie spragniona pieniędzy. Dlatego nas tak nęka. Matka mówi: proszę synu, daj jej 10 albo 20 rupii. Rzuć jej to prosto w twarz. Chłopiec odpowiada: czemu tylko 10 albo 20, mamo? Dam jej 500. Nie, weź 1000 rupii. Weź te pieniądze i znikaj. I następnym razem pomyśl dwa razy, zanim zaczniesz niepokoić bogatych ludzi jak my. Inaczej skończysz jeszcze gorzej. Rozumiesz? Kobieta szyderczo mówi: dlaczego nie chce wziąć? Nie dajemy jej przecież monet, tylko rzucamy w nią banknotami 500 rupiowymi. Podnieś je. Dziewczyna odpowiada: proszę pani, nie chcę pieniędzy. Mówiłam, że panią znam. Proszę spróbować sobie przypomnieć. Kilka lat temu przyszłam do pani. I kontynuuje. Proszę pani, kobieta przerywa zirytowana. Czego chcesz? Dlaczego za mną chodzisz? I tak w ogóle. Nie interesują mnie żadne książki. Nie marnuj mojego czasu. Dziewczyna odpowiada: nie, proszę pani, nie sprzedaję książek. Uczę się. Słyszałam, że świetnie pani uczy i chciałabym przygotować się do egzaminu IAS. Czy mogłaby mnie pani uczyć? Kobieta mówi: tak, uczę bardzo dobrze, ale tylko bogate dzieci. Nie uczę biednych. I myślisz, że zmarnuję czas, ucząc ciebie do IAS. Zwariowałaś? Dziewczyna mówi: proszę pani, moim marzeniem jest zostać urzędnikiem IAS. Kobieta odpowiada: słuchaj, marzyć jest łatwo, ale spełnianie marzeń wymaga ciężkiej pracy. Ludzie tacy jak ty mogą tylko marzyć, ale nie są w stanie ich zrealizować. Stać cię w ogóle na czesne? I powiedz mi, jeśli dzieci takie jak ty zostaną urzędnikami IAS, to co zrobią nasze dzieci? Będą pracować na polu? Bezczelna dziewucho. Kobieta odchodzi. Dziewczyna mówi: nawet po tylu latach nic się pani nie zmieniła. Myślałam, że może teraz będzie pani inna, ale nie. Dalej arogancka, dalej pełna pogardy. Kobieta się odwraca i mówi: ach, to ty jesteś tą samą dziewczyną. Powiedz mi, dlaczego miałabym cię pamiętać? Co sprawia, że uważasz się za tak ważną? Kontynuuje. Synu, wiesz, ona kiedyś przyszła do mnie, mówiąc, że chce przygotować się do egzaminu IAS. Chciała, żebym ją uczyła, ale teraz widzę, że dobrze zrobiłam, odmawiając. Nawet gdybym ją uczyła, myślisz, że zostałaby urzędnikiem? Dalej byłaby tą samą żebraczką. I spójrz na siebie, nic się nie zmieniło. Dalej wyglądasz jak typowa, zacofana wiejska dziewczyna. Myślisz, że ten garnitur czyni cię bogatą? Żebraczki jak ty nigdy nie będą bogate. Nie zapominaj, gdzie twoje miejsce. Naucz się znać swoje granice. Syn mówi: mamo, chodźmy. Po co marnować czas na takie żebraczki? Niech dalej sobie marzy o zostaniu urzędniczką IAS przy drodze. Następnie matka i syn odchodzą. Dziewczyna podnosi pieniądze rzucone na ziemię i odchodzi.